Wyciąga! Jest! Słuchajcie, też łapać, jeżeli jest ciężko, można zmienić rękę z normalnego uchwytu, jeżeli to jest słabe, łapię jednostronny uchwyt, to jest dobre. Wynoszę, wynoszę, ciągnę, raz, tu, raz na pociągnięcie, żeby było mocno. Proszę, jedziemy!
Sportowym na obiektach MOSiR-u. 19 dzieciaków, cały koszt pokrywali rodzice. Nie mamy pieniędzy, które byśmy mogli włożyć w ten obóz. Jest to obóz bardzo potrzebny, jest to obóz integracyjny i cieszymy się tutaj z tych warunków i szczególnie też z pobytu w hotelu, jak zarazem wyżywienia w danej tutaj restauracji WIK.
Jedziemy. Jedziemy, jedziemy, Przemek nie czeka! Tak, jest blisko do środka. On troszeczkę słaby, jest słabszy. Muszę zakręcić z boku, tak, zakręcić, tak? No. Już. Powoli, masz, ale pokazywałem, zobacz, tu masz, tu trzymasz normalnego, jest? Nachylony jest? Tu mam ciężko, nie idzie. Łapię ten. O, o. Zwróćcie uwagę na sytuację też bardzo ważna, będzie przeskakiwał mój atak, będzie przeskakiwał mój atak, jeśli nie go obalać. Mocno uchwyt z góry, ale nie za głowę, nie ma tak. Łapać nogę, to jest mocny uchwyt, wchodzimy. Atakuje osotogari, on mi ucieka. Hop, o! Atakuje osotogari, on mi opa, poszedł. Jest ouchi? Jest. Sasae? Tak? Teraz wykorzystujemy prawą rękę. Osotogari możecie tylko markować, on i tak ucieknie. Mogę nawet tylko kolano podnieść. O, tu jest, o, już jest jego ruch. Tu jest. Przeciągnąłem, tu jest. Pa! Prawa ręka na zewnątrz, proszę. Postraszyć, cofa lewą do prawą nogę. Go! Tu, tu, tu. Przemek łapie pierwszy, łapie pierwszy. Tak, tu, jest mocno. Idę, o, tu. Idziemy. Idziemy. Siadamy na czerwony. Tu jesteś, Paweł do mnie, bo Krystian do mnie. Tu wchodzicie, jest takie coś, jest takie tutaj przewrotka do tyłu.
Uke pozwala sobie. Okej? Uke się ustawia tak, żebyście mieli ładny kontakt z jego bokiem. Stoi, trzyma mnie. Przechwytuję ten rękaw, wchodzę, wchodzę, wchodzę. Pam, jest, mam go. Ciężki, ściągam. Jest, tak? Robicie to w sposób taki, chodzicie, ale za duży obrót bioder i biodra są za jego biodrami. Nie ma rzutu. On wystawi nogę i kontruje do tyłu, przegrywacie. Dlatego uczymy się w taki sposób. Zwróćcie uwagę. Trzyma pierwszy uke. Moja lewa ręka pod jego. Prawo. Chwytam jego prawy kołnierz. Już jest mój. Wchodzę. Tu z tej pozycji od razu schodzę na dół. Od razu schodzę na dół. Nie robię uroku. Od razu schodzę na dół. Tu. Pam! Jeden podejdzie tak. Jest moment. Może być tak, że on teraz ucieczkę mi zrobi. On się urwie z mojej ręki. O! I od razu pójdę. I dwa. Proszę. Od razu nurkujemy. Wykonać. Panowie i panie, idziemy na zasłużoną emeryturę. Też do mnie nie złapał. Dobrze. Chodź. Dwa. Już tam gdzieś. Siadamy. Zusi. Tak jest. Bardzo ładnie. I Zusi. Wyjdzieć go jeszcze. Wyciągnij. No, jest. Hop! Tak jest. To jest ładny. To jest rzut ładny, ale zrób to z prawego kołnierza. Ja na mój musiał być trochę młodszy, ale z prawy kołnierz. Dajemy uke złapać. Uke złapać. Mam wolne ręce. Złapałem o. Coaching, coaching. Hop, dwóch. Tak? Proszę. Spróbuj. O, daj mu złapać, Maciek. Niech on łapie pierwszy. No i teraz spróbuj. Coaching. Tak jest. Jeszcze raz. Druga metoda taka mocna. Co trzeba zrobić? Suchy, ma łapę. Trzyma mocno, mocno, nie możecie. Idzie. On trzyma. Pcha. Co zrobić? Pchnąć do tyłu. I on sam wróci. Pcham, on wraca. A ja już! A, go nie ma. Tak? Próbuję. Pchniesz go, on wraca, wtedy rzucasz, okej? Pchnij go! Teraz! A, za długo, za długo. Od razu. Dwa, dwa. Jo! Idzie! Teraz! Tak jest! Proszę.